W czym może Ci pomóc sesja coachingowa? Nie każdy wie, czym tak naprawdę jest sesja coachingowa. Dużo osób ma błędne wyobrażenie na temat tego, czym w ogóle jest coaching. Większość ludzi nie wie, czym jest coaching lub myślą błędnie na ten temat. Sesja coachingowa może Ci pomóc tak naprawdę w poprawie Twojego zdrowia psychicznego. Tak można to określić. Jest to bardzo szeroka forma pomocy. Jest to praca nad Twoją mentalnością, nad Twoimi celami, nad zmianą Twojego życia na lepsze, poprawą, rozwojem. Coaching jest mocno związany z rozwojem świadomości, świadomości tego, co się dzieje wewnątrz ciebie. Też służy lepszemu zrozumieniu świata. To, w czym może Ci pomóc sesja coachingowa, jest tak szerokie, że nie jestem w stanie wymienić wszystkich możliwości. Nie tylko w tym krótkim filmiku, ale w ogóle jest to po prostu niemożliwe, ponieważ potencjał człowieka jest nieograniczony, a coaching w dużej mierze bazuje właśnie na tym, na docieraniu do Twojego potencjału i otwieraniu go. Zadaniem coacha jest zadawanie specjalnie dobranych pytań, które mają za zadanie prowadzić Cię na możliwe rozwiązania Twoich problemów. Więc coaching jest niezwykle pomocną formą pracy, właśnie ze względu na to, że bazuje na pytaniach. To pytania, zadawanie pytań to jest miejsce początkowe dla całego rozwoju, można by powiedzieć. Jeżeli moje materiały są dla Ciebie pomocne, jeżeli czujesz, że to, co mówię, jest sensowne i coś z tego wynosisz, zapraszam Cię do kontaktu. Napisz do mnie na Facebooku lub Instagramie i tam możemy się umówić na sesję online, na której pomogę Ci zrozumieć Twoją sytuację.